Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci powiedzieć o temacie, jak nie marnować swojego resursu i pieniędzy na niepotrzebne zadania. Ale przy tym jak zacznę, mam dla Ciebie usunięcie Twojego problemu życiowego, niemożliwość wybrania celu życiowego, prawdziwego celu życiowego. Jeżeli nie możesz wybrać swój cel mm, prawdziwy życiowy, to po prostu będziesz tracić swoje resursy, pieniądze, czas na niepotrzebne cele, które nie przyniosą Ci żadnych korzyści. Jeżeli chcesz usunąć ten problem, znajdziesz w opisie pod tym filmikiem kurs, jak wyznaczyć swój cel prawdziwy życiowy. Teraz wracam do tematu, jak nie marnować swojego resursu i pieniędzy na niepotrzebne zadania. Po prostu musisz ustalić priorytet zadań, które zadania są dla ciebie, dla ciebie ważniejsze, które zmienią Ci Twoje życie, zrozumieć, jakie zadania są rutynowe, jakie zadania po prostu tak naprawdę nie potrzebujesz, to oglądanie telewizji i temu podobne rzeczy. Także jeżeli już wybrałeś swój prawdziwy cel życiowy, zrozumieć, jak rozdzielić swoje zadania do osiągnięcia Twojego celu życiowego. Jeżeli nie możesz to nie możesz to po prostu wykonać, zapraszam do mnie na konsultację, gdzie, pomo- gdzie pomogę Ci to wybrać, gdzie pomogę Ci wybrać priorytet zadań, zrozumieć, jakie zadania potrzebujesz i jakie zadania tak naprawdę nie potrzebujesz. Także tym samym usuniesz bardzo dużo swoich problemów po tej konsultacji. Nie będziesz już myśleć, co robić teraz, co robić jutro. No i po prostu bardzo dużo otrzymasz korzyści. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, także napisz komentarz, znajdziesz dodatkowe filmiki z podpowiedzi, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.